Usiądź, nawet nie wiedząc dlaczego. Jest coś, co trzeba powiedzieć. Przechowywane zbyt długo. Nie jest łatwo wyrazić słowami to, co było milczane przez tak długi czas. Ale pewne rzeczy nie czekają już na pozwolenie. Ta wiadomość niesie to, co nie zmieściło się w milczeniu. Składa się z tego wszystkiego, co nie zostało powiedziane, lecz było odczuwane. Być może na początku nie będzie miała sensu, być może zaboli, być może wprowadzi w zakłopotanie, ale nadchodzi, a kiedy dotrze, nie będzie można udawać, że nic się nie zmieniło. Można ją zignorować lub można ją poczuć, tak jak powinna być. Niektóre prawdy nie mają nadawcy, ma je tylko pilność, a ta już jest w drodze. Coś się zbliża. I tym razem nie będzie ciszy, która mogłaby ochronić. Jest coś, co pulsuje. Nawet bez dźwięku robi hałas, nawet bez twarzy niesie obecność. To wiadomość. I nie jest byle jaka. Została napisana w czasach, gdy nic nie mówiono. Rodziła się w przestrzeni między odrzuconymi słowami a odwróconymi spojrzeniami. Wzrosła wśród bezsennych nocy, w pytaniach bez odpowiedzi, w pragnieniach tłumionych przez strach, dumę lub brak odwagi. Nie ma wyraźnego nadawcy, ale ma zamiar i jest bardziej żywa niż kiedykolwiek. Cisza, która poprzedzała wszystko. Przed pierwszym słowem była cisza. Rodzaj ciszy, która nie jest brakiem, ale nagromadzeniem. Nagromadzeniem wszystkiego, co nie zostało powiedziane z obawy przed utratą, z obawy przed zbyt silnym odczuciem, z obawy przed byciem postrzeganym jako zbyt kruchym. Ile razy wybiera się milczenie, myśląc, że chroni, że rozwiązuje, ale ono tylko odkłada, tylko obciąża, tylko pochłania od środka. A teraz ta cisza pękła, ustąpiła. W momencie, gdy nie można było już dłużej jej zatrzymać. Wiadomość nie powstaje, bo ktoś chce. Powstaje, bo ktoś nie może już dłużej nosić tego, co czuje w samotności. I nawet jeśli ta wiadomość nie ma imienia, adresu ani określonej godziny, istnieje. Ciało wiadomości została napisana drżącymi rękami, metaforycznie lub nie. Każde słowo to próba przetłumaczenia tego, co do tej pory wydawało się niewypowiedziane. Jest zbudowane z długich pauz, z przecinków, które zastępują westchnienia. To tekst, który mówi o stracie, ale też o nadziei. Mówi o obecności, nawet gdy wszystko, co pozostało, to nieobecność. Wiadomość nie wszystko wyjaśnia. Ale kto potrzebuje wyjaśnienia, kiedy to, co się czuje, wykracza poza to, co można zrozumieć? Są fragmenty, które nie będą jasne, zdania, które wydadzą się nie na miejscu, ale one mają sens. Tylko nie taki, który można zamknąć w logice czy rozumie. To sens, który rozpoznaje tylko ten, kto również nosi coś utkniętego.
Odbiorca. Ta wiadomość jest do kogoś. Nie ma znaczenia kto. Może być czytana przez wielu, ale znajdzie się ktoś, kto zrozumie ją tak, jakby była napisana wyłącznie dla niego. W końcu, kto nigdy nie czekał na odpowiedź, która nigdy nie nadeszła? Kto nigdy nie pragnął, aby ktoś powiedział, co ukrywało się za dumą? Kto nigdy nie chciał usłyszeć, chociaż raz, tego, czego inny bał się wyznać? To jest wiadomość, o którą marzono, aby ją otrzymać, lub którą obawiano się przeczytać, albo obie te rzeczy jednocześnie. Odbiorca, jeśli będzie wystarczająco wrażliwy, będzie wiedział. Będzie wiedział, że to do niego. Będzie wiedział, że chodzi o wszystko, co pozostało zawieszone między prawie, a już nigdy więcej. Wypalone między wiersze. Są części tekstu, które nie są zapisane i to one mówią najwięcej. To, co nie zostało powiedziane, jest tym, co najbardziej boli. To, co najbardziej krzyczy, gdy się czyta. To słowa, których tam nie ma, powodują największy ból. Bo między każdą linijką tej wiadomości są niewypowiedziane wspomnienia, wyimaginowane dotknięcia, pożegnania, które nigdy się nie wydarzyły i tęsknota, której nikt nie chce przyznać, ale która ciąży codziennie. Wiadomość nie chce pocieszenia, nie chce odpowiedzi. Ona po prostu musi być usłyszana. Musi być przeczytana z otwartym sercem, nawet jeśli jest już za późno. Chwila, kiedy przybywa, przybywa, gdy nikt się tego nie spodziewa. W samym środku pośpiechu, w samym środku nudy, w ciągu zupełnie zwykłego dnia. Przybywa jak wszystko, co prawdziwe, bez zapowiedzi, bez scenariusza. I zmieniaj wszystko. Bo niektóre słowa, gdy w końcu wychodzą, przewracają do góry nogami wszystko, co było na swoim miejscu. Nie dlatego, że są błędne, ale dlatego, że są zbyt mocne, by nie zadziałać. Ta wiadomość dociera jako surowa prawda, a takie prawdy często niepokoją, ale też wyzwalają. Ciężar, który niesie, są prawdy, które ważą więcej niż kłamstwa. I ta wiadomość niesie wiele z nich. Została napisana przez wszystko, co się złamało i nie zostało naprawione. Przez wszystko, co się poczuło, ale nie zostało przyjęte. Przez wszystko, co było, ale nie miało przestrzeni, by być. To jest prośba o wybaczenie. To stłumiony krzyk. To ostatnia próba lub uwolnienie. To zależy od tego, kto czyta. Zależy od sposobu, w jaki czyta. Zależy od tego, co wciąż istnieje w kimś, kto otrzymuje. A jeśli to koniec, może ta wiadomość zamyka cykl. Może to ostatni raz, gdy coś zostanie powiedziane między tymi dwiema duszami.
I mimo to, to nie jest pożegnanie, bo nawet najgorzkie zakończenia noszą piękno, gdy są prawdziwe. I nie ma nic bardziej prawdziwego niż wiadomość napisana bez zamiaru przekonywania, tylko po to, by powiedzieć. Jeśli to koniec, to niech będzie zakończeniem wypowiedzianym, przeżytym, zrozumianym. Nie więcej cichym zakończeniem, które boli, bo nikt nie miał odwagi, by to wyrazić słowami. A jeśli to początek? Może ta wiadomość otworzy drzwi. Może jest tym, czego brakowało, by coś mogło się na nowo rozpocząć. Ale bez pośpiechu, bez oczekiwań, tylko z obecnością. Jeśli to początek, niech będzie lekki, niech będzie z oczu w oczy. Niech będzie z mniejszym lękiem, mniejszym dumą, mniejszym czekaniem. Bo czasami to, co wydawało się stracone, po prostu czekało na właściwy moment, by zostać przywołanym z powrotem. Dla tych, którzy jeszcze nie czytali, są tacy, którzy nie znaleźli tej wiadomości. Jeszcze. Ale gdy ją znajdą, będą wiedzieć. Nie dlatego, że będzie napisane jasno, ale dlatego, że zaboli w znany sposób lub rozgrzeje coś, co już wydawało się zbyt zimne. Niektóre słowa nie muszą być rozumiane, by były odczuwane. One po prostu przychodzą i robią to, co muszą zrobić. Ona już idzie. Ta wiadomość nadchodzi. Z każdym przecinkiem pełnym wahania, z każdym kropką, która chciała być wielokropkiem. Z każdą linijką, którą napisano i przepisano tysiące razy, starając się nie wydawać zbyt słabym ani zbyt intensywnym. Ona nadchodzi, a kiedy przybędzie, dotknie czegoś, co było uśpione i może wszystko zmieni, a może tylko na chwilę nabierze sensu, ale zostawi ślad. Bo nic, co przychodzi z prawdą, nie umyka uwadze. Czas, który minął bez żadnych słów, czas nie mówi, że zabiera wszystko. Zabiera powoli i co gorsza, bez zauważenia. Zabiera szansę na wytłumaczenie. Zabiera okazję, by zrobić to inaczej. Zabiera naturalność gestów, wolność dotyku, przyzwyczajenie do bycia. A potem, gdy wszystko już jest daleko, zrozumieć można. To nie czas zabrał. To strach przed działaniem, gdy jeszcze był czas. Czy ta wiadomość przychodzi za późno? Może. Ale nie chcę naprawiać przeszłości. Chcę tylko być tym, czym przeszłość nigdy nie miała odwagi być. Prawdą. I nawet jeśli to potrwa, są rzeczy, które wciąż muszą być przeczytane, usłyszane, poczute. Nawet jeśli tylko po to, by ból przestał boleć samotnie.
Ból tych, którzy milczeli. Kto milczy, nie przestaje czuć. Tylko czuje w samotności. Podczas gdy wszystko wydawało się normalne w oczach innych, w środku był pole minowe. Mówili, że wszystko w porządku, ale nikt nie widzi, co trzyma się zębami. Nikt nie słyszy, co się połyka każdego dnia. Ta wiadomość jest dla tych, którzy zostali w tym miejscu. Dla tych, którzy zbyt mocno się trzymali. Dla tych, którzy zbyt długo czekali. Dla tych, którzy wierzyli, że czas coś załatwi. Ale czas bez działania to dystans. Czas bez słów to mur, a mur za wysoki, męczy. Teraz, nawet jeśli za późno, ta wiadomość musi przekroczyć ten mur. Nawet jeśli tylko po to, by powiedzieć, tu też bolało. Co się traci, kiedy nic nie jest powiedziane? Traci się więcej, niż się wydaje. Traci się szansę na zrozumienie. Traci się odpowiedni moment. Traci się kogoś i to, co było między nimi. Brak słów buduje większe braki. Dlaczego, kiedy nie mówimy, co czujemy, druga osoba buduje swoje własne prawdy i prawie nigdy nie są one dobre? Ta wiadomość przychodzi jak ktoś, kto stara się rozwiązać węzły stwarzane przez brak klarowności. Ale wiesz, niektóre węzły już stały się bliznami. Mimo to trzeba powiedzieć. Nie zawsze po to, aby odzyskać. Czasami po prostu, aby nie nosić tego więcej w samotności. Co jeszcze może być uratowane? Nie wszystko jest stracone. Ale nie wszystko można uratować. To, co jeszcze można uratować, to to, co będzie gotowe być oglądane w prawdzie. Bez fantazji, bez makijażu, bez ozdobnych wymówek. Być może nie odzyska się tego, co miało się wcześniej, ale może narodzić się coś nowego. Mniejsze może, bardziej ostrożne, ale prawdziwe. Ta wiadomość nie niesie obietnic, niesie tylko obecność. I czasami to jest to, co ratuje. Nie ma tutaj pewności. Nic w tym tekście nie gwarantuje, że nastąpi powrót, ani że nastąpi przebaczenie, nawet odpowiedź. Ta wiadomość może być zignorowana, usunięta, zapomniana na dnie skrzynki odbiorczej, ale została wysłana i to już zmienia wszystko. Bo są bóle, które nie mogą już żyć w ciszy. I są uczucia, które raz umieszczone w świecie znajdują ścieżki, które rozum nigdy by nie dostrzegł. Prawda nie potrzebuje gwarancji. Ona po prostu musi być wypowiedziana. Dla kogoś, kto czyta z zamkniętym sercem, są tacy, którzy czytają tego typu wiadomości i myślą, jest za późno. I może rzeczywiście. Ale ciekawym jest, że czasami nawet najbardziej zamknięte serce rozpoznaje prawdziwy gest. Nawet jeśli nie zareaguje. Nawet jeśli nie odpowie, bo coś w środku wie.
Wie, że to nie zostało napisane z próżności, nie z dumy. Zostało napisane, ponieważ nie można już dłużej milczeć. A jeśli serce wciąż potrafi słyszeć, nawet jeśli szeptem, będzie wiedziało, co z tym zrobić. Co dzieje się po przeczytaniu? Nikt nie czyta takiej wiadomości i nie wychodzi z niej bez szwanku. Może udawać, może się śmiać, może ignorować, ale coś zostaje. Zostaje w rękach, zostaje w pamięci, zostaje w następnych ciszy. Może to sprawić, że nic na zewnątrz się nie zmieni, ale w środku to niemożliwe, by iść dalej dokładnie tak samo. Nawet jeśli nigdy nic nie zostanie powiedziane, nawet jeśli nigdy nie będzie odpowiedzi, ta wiadomość już dotknęła. A to, co dotknęła, już nigdy nie zapomni. Kiedy słowa są wszystkim, co pozostało, czasami nie zostaje nic więcej. Tylko słowa. Ale słowa to nie mało. Słowa są schronieniem. Słowa są ostatnim gestem kogoś, kto nie mógł już dłużej milczeć. Ta wiadomość nie została stworzona, by zaimponować. Nie pragnie pochwał, nie pragnie litości. Pragnie być odczuwana w sposób, w jaki tylko można, w czasie, w którym to możliwe. A co, jeśli zostanie przeczytana za późno? Jeśli będzie za późno, to niech służy jako pamięć, jako zapis, jako to, co pewnego dnia ktoś próbował powiedzieć, a nie mógł. Lepiej mieć napisane uczucie, niż je zakopać. Lepiej spóźniony gest, niż wieczna cisza. Nawet jeśli boli. Nawet jeśli nic nie zmienia. Nawet jeśli druga strona nigdy się nie dowie. Bo napisanie tej wiadomości było ponad wszystko aktem wyzwolenia. Już przybyła tak. Już tu jest. Nie trzeba jej szukać w pudłach czy archiwach. Jest w oczach tego, kto czyta. W sercu tego, kto czuje. W nieobecności tego, kto odszedł. Ta wiadomość jest echem czegoś, co było intensywnie odczuwane, ale nigdy nie było dzielone. Teraz już jest. Teraz jest. A kto musi zrozumieć, zrozumie. Nawet bez słów, nawet bez wyjaśnień. Bo niektóre wiadomości nie są czytane oczami, są czytane skórą. Po przeczytaniu coś się zmienia, nawet jeśli oczy odwracają wzrok. Nawet jeśli umysł próbuje racjonalizować, minimalizować, archiwizować. Nawet jeśli duma głośno krzyczy w środku, to nie wpływa, to nie ma znaczenia. Wpływa, ma znaczenie, bo wiadomość dotarła. Nie po to, by przekonać, nie po to, by nawiązać kontakt. Dotarła jako prawda w surowym stanie. I choć druga strona chce utrzymać dystans, coś się łamie. To nie hałas, to pęknięcie. A tam, gdzie jest pęknięcie, wchodzi światło. Albo wchodzi ból. Czasami jedno i drugie. Wiadomość nie kończy się, gdy jest czytana, zaczyna się tam. Bo to, co naprawdę porusza, zaczyna się, gdy słowo staje się obecnością w ciele.
Niektórzy czytają i nie odpowiadają, ale czują brak odpowiedzi nie jest brakiem wpływu. Są tacy, którzy czytają w milczeniu, ponieważ nie wiedzą, co powiedzieć. Są tacy, którzy zamykają oczy, jakby trzymali w sobie płacz, którego nie chcą przyznać. Są tacy, którzy się śmieją, ale w głębi serca rozpoznają każde zdanie jak nóż, który tnie tam, gdzie wciąż krwawi. Ta wiadomość niepokoi. Nie z powodu tego, co mówi, ale z powodu tego, co wywołuje. Niepokoi, ponieważ dotyka miejsc, które przysięgano, że są wyleczone. Ponieważ wznieca coś, co wydawało się zapomniane. Ponieważ przypomina, że w głębi duszy wszystko mogło być inaczej, gdyby ktoś wcześniej powiedział. Kiedy prawda nie przybywa, by pogodzić, ale by obnażyć, nie każda prawda przychodzi, aby zbliżyć. Czasami przychodzi tylko po to, by pokazać, jak daleko się było. Ile się unikało, kłamało, przesuwało z miejsca na miejsce, a mimo to jest niezbędna, ponieważ ukryte prawdy stają się trucizną. Niszczy pierś, zaciera dobre wspomnienia, pozostawia duszę cyniczną. Ta wiadomość jest antidotum dla tych, którzy wciąż się liczą. I trucizną dla tych, którzy udawali, że to nie boli. Nie oferuje uścisku, nie błaga o powrót, nie zmusza do wyjaśnień. Ona po prostu istnieje. A w prostym fakcie istnienia ujawnia. Ujawnia to, co minęło, co było brakujące, co wciąż mogło się wydarzyć. Niektórzy czytają i chcą odpowiedzieć. Są tacy, którzy czytają tę wiadomość i czują się oskarżani, chociaż ona nie oskarża. Chociaż tylko mówi, co się wydarzyło, co brakowało, co pozostało bez imienia. Reagują złością, chcą ripostować, bronić się. Chcą odwrócić uwagę, wskazać na błędy drugiej strony, na nowo otworzyć rany, jakby to zmazało ich własną winę. Ale ten, kto rozumie głębokość cudzej bólu, nie reaguje furia. Reaguje milczeniem, z szacunkiem, z pokorą, bo wie, taka wiadomość to nie prowokacja. To wyrażenie emocji, a wyrażenia emocji nie potrzebują osądów, potrzebują przestrzeni. A co, gdy nie oczekuje się odpowiedzi? Ta wiadomość nigdy nie oczekiwała odpowiedzi. Nie została wysłana z nadzieją na pojednanie, ani jako pułapka emocjonalna. Została napisana, ponieważ nie mieściła się już w tym, kto ją nosił. Została napisana, ponieważ milczenie ważyło więcej niż jakiekolwiek odrzucenie. Została napisana, ponieważ nawet jeśli nic na zewnątrz się nie zmienia, wszystko zmienia się w środku. Niektóre wiadomości to ciche pożegnania. Inne są intymnymi zmartwychwstaniami. Ta jest obiema. Nie wymaga odpowiedzi, ale zostawia wybór. Zignorować to, co zostało powiedziane, lub stawić czoła temu, co zostało odczute.
To, co zostawia po odejściu. Po przeczytaniu ostatniej linijki wiadomość wciąż istnieje. Echo jej powraca w wspomnieniach. Ożywia dawne rozmowy, zapomniane gesty, dni, które już nie wrócą. Zostawia dziwny smak w ustach. To nie gorycz, to nie tęsknota, to uznanie. Uznanie, że to, co wydawało się pogrzebane, wciąż pulsuje. Zostawia także pytanie, a co teraz? A kto musi odpowiedzieć? Już wie, że nie chodzi o to, by udzielić odpowiedzi na zewnątrz. To wewnątrz wszystko się dzieje. Nie każda cisza to koniec. Nawet jeśli wiadomość zostanie przyjęta w milczeniu, to milczenie również coś mówi. Czasami to milczenie bólu, czasami wstydu. Innym razem to tylko milczenie tego, kto nie wie, co zrobić z taką prawdą. I to w porządku. Bo nie wszystko wymaga odpowiedzi. Nie wszystko musi być rozwiązane. Niektóre rzeczy po prostu proszą, by istnieć, by zostały powiedziane, by zostały przekazane. A gdy już to zrobią, dusza staje się lżejsza, a czas zajmuje się resztą. Co dzieje się wewnątrz osoby, która wysłała. A po stronie osoby, która to napisała, panuje spokój. Niepełny, nie natychmiastowy, nie całkowity, ale spokój. Bo teraz nie ma już ciężaru dźwigania wszystkiego w milczeniu. Nie ma już ciężaru wyobrażania sobie, a co jeśli bym powiedział? Zostało powiedziane. A to, co zostało powiedziane, jest nieodwracalne. Nie musi być zaakceptowane, ani całkowicie zrozumiane. Ale teraz istnieje w świecie. A kto przynosi prawdę do świata, ratuje się odrobinę. Nawet jeśli nikt tego nie dostrzega. Jeśli ta wiadomość w jakiś sposób cię dotknęła, podziel się nią. Skomentuj, co czułeś, daj lajka i zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych.